Dzień dobry, witam. Czy ktoś jest? Czy ktoś już tutaj jest? Hej. Cześć, miło. Siema, siema. Słuchajcie, ja jestem nie u siebie w domu niestety. Słychać mnie? W ogóle przede wszystkim. Dobrze. Tak, zaraz wszystko to powiem, na jakie konto, do tego przejdziemy. Na zdrapki, zdrapki. Ale ja to wszystko po kolei omówię. Czekajcie, muszę tutaj parę rzeczy porobić, bo jestem dzisiaj sam. Tak jak mówiłem, jestem u siebie w domu. Nie mam swojego pomagiera. Zobaczymy, ile nas będzie. No na razie to tylko my jesteśmy, <laughs> słuchajcie, bardzo kameralnie. Chyba. Chociaż ludzi na Facebooku ten post polubiło dość dużo, dość duży zasięg. Okej. Trzeba rzucić to gdzie indziej jeszcze. Jak tam żyjecie w nowym <laughs> roku? Wszystko ok? No, a poza tym spoko. No dobra, Krystian. <laughs> Nieźle.
Słuchajcie, wrzucę może ten... Chciałbym to wrzucić jeszcze w grupę na Messengera, tą transmisję. Może ktoś będzie chętny z grupy na Messengerze, poczekajcie. <laughs> Się okaże, że nie te kolano ci operowali <laughs> za miesiąc. Się dopiero zorientują. I tak może być. Tak. To. No dobra. Okej. To jest okej. <laughs> Może tur jesteś w takim bądź razie. <laughs> To sam sobie wstrzeliłeś to kolano, czy to ktoś cię tak załatwił? Kurczę. Współczuję. Współczuję. Słuchajcie. <clears throat> Kto jest, ten jest.
Będziemy zaczynali w takim razie. Tak, kto dojdzie później, to dojdzie później. Najwyżej. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj jest w sumie w puli do zdobycia nie 110, tylko 166 zł, ponieważ Maria ostatnio wygrała, wygraną wymieniła na zdrapki, w których było 56 zł i postanowiła to niejako przekazać, zostawić, także zostało to dołączone do tej puli. Także dziękujemy Ci bardzo, Maria, za ten gest. To co do sprawy kwestii, jaka jest kwota do zdobycia. Kolejna rzecz. Robimy tak jak ostatnio tradycyjnie. Ja mówię kwotę, tak, od złotówki. 3 razy dostaję to samo, przechodzimy dalej przez 10 minut. Po 10 minutach pytam ostatni raz i osoba, która najszybciej przyśle mi wiadomość, ta zwycięża w zabawie. Dla osób, które oglądają to pierwszy raz, korzystamy z dwóch niejako aplikacji, z YouTube, gdzie ja w czasie transmisji podaję kwoty, a z drugiej aplikacji Messenger i w Messengerze na profil Zdrapki Zdrapki wszyscy uczestnicy, którzy biorą udział, przysyłają mi wiadomości w postaci cyfr, które symbolizują kwoty, których ja wspominam, czyli na przykład jak powiem złoty 50, to piszemy 1,5, to wystarczy, tak, bez żadnego złoty, groszy, same cyfry w ten sposób. I teraz tak, żeby korzystać z tych dwóch aplikacji na jednym urządzeniu, bo nie ma żadnego kłopotu korzystać z dwóch urządzeń. Można w jednym oglądać transmisję, tak, gdzieś na komputerze, czy w jednym telefonie oglądać transmisję, a z drugiego korzystać do wysyłania wiadomości, korzystając z aplikacji Hej Jacek, z aplikacji Messenger. Ale jeżeli korzystamy z dwóch urządzeń, to potrzebujemy mieć tak zwane te okienko pływające, czyli aktywny dymek czatu w ustawieniach w aplikacji Messenger. Nie wszyscy to rozumieją, nie wszyscy to ogarniają, dlatego zawsze to staram się omówić. Chcę zrobić taki filmik instruktażowy, pracuję nad nim, ale no dużo jest przy nim roboty.
Na razie to po prostu będę omawiał. Więc tak, do rzeczy. Okno pływające. Jak to ustawić w aplikacji Messenger? Jeżeli ją otworzymy i klikniemy w górnym rogu kółeczko naszego profilu, otworzy nam się taka lista i tu trzeba znaleźć pozycję dymki czatu i będzie taki z prawej strony suwaczek. On musi być przesunięty w prawo. Wtedy te dymki czatu będą aktywne. I teraz, oglądając transmisję, dobrze, żeby ktoś w czasie transmisji przysłał Wam jakąś wiadomość i pojawi się wtedy takie kółeczko, tak? Że otrzymaliście wiadomość. Zaraz ja Wam tutaj pokażę, o co chodzi. Niech ja sobie to włączę. Chętnie. Nie mogę tutaj trafić tego. No, na przykład tutaj, tak? Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. Oj, kurwa, taka dziadowska kamera jest. Ono się odbija wszystko, nie? Słabo widać. Jak ktoś Wam przysyła wiadomość, pojawia się takie kółeczko na ekranie głównym telefonu, jeżeli macie włączone te dymki czatu. Tak, Jacek, to tutaj po prostu <laughs> jest transmisja, ja wszystko tłumaczę, mówię. I tak, wracając do tego Messengera. Pojawia się Wam te kółeczko, jak ktoś przysyła wiadomość, ale pojawia się pod warunkiem, że macie włączone aktywne dymki czatu. I teraz oglądając transmisję, klikacie te kółeczko, a pod spodem cały czas słyszycie transmisję, to co ja mówię. I w ten sposób możecie korzystać z jednego urządzenia do ogarnięcia tego wszystkiego jednocześnie z dwóch aplikacji. No nie wiem, chyba tyle z tego wszystkiego. Nie wiem, czy coś jeszcze powinienem powiedzieć. Jakieś szybkie pytania, coś niejasne. Hej Angelika. Coś jeszcze powtórzyć? Chcecie coś usłyszeć, zanim zaczniemy? Czy wszystko jest jasne? Na profil Zdrapki Zdrapki. Na Messengerze na profil Zdrapki Zdrapki wysyłajcie. Ok.
No dobra. No to jak wszystko jasne, mam nadzieję, że macie powłączane też, macie włączonego Messengera, tak? Czy nie macie? Ja sobie też muszę włączyć. O, pyk, żeby tu widzieć. I na profil zdrapki, zdrapki mi przysyłacie. Dobrze. Złotówkę poproszę. Złoty 50 poproszę. 2 złote. 2,50. 2,80. 3. 3, 3,20. 3,50. Słuchajcie, tak zrobię chwilę przerwy. Pamiętajcie, że na koniec i tak liczy się, kto najpierwszy przyśle wiadomość. To jest najważniejsze. Kto najpierwszy. Po ostatnim moim pytaniu, ja to powiem. Kiedy będę pytał ostatni raz i kto przyśle najpierwszy, ten wygrywa. Dobrze. 4,30. 4,70. Pamiętajcie, czas reakcji będzie się liczył. Nic innego. Czas reakcji. Czas reakcji na moje pytanie. 5 zł. 5,30. 5,70.
Dobrze. Marta, kropki stawiaj. Marta, kropki stawiaj, oddzielaj. Po pełnej złotówce stawiaj kropkę albo przecinek. Dobrze, 6,30. 6,70. 7,20. 7,50. 7,80. 8. 8,30. 8,60. 8,80. 9. 9,40. 9,70. 10. 10,50. 11.
11:20, 11:40, 12, 12:30, 12:70, 13, 13:20, 13:50, 13:90, 14:20, 14:50, 14:80, 15, 15:30, 15:50, 16, 16:40, 17. 17,20. 17,40. 17,80. 18,20. 18,60. No i ostatni raz. 19. Stop. 19. Jest. 19 najpierwsza przysłała Magda. Dzisiaj wygrywa Magda. Także czas reakcji na to, co mówiłem, tak jak powiedziałem, liczy się czas reakcji na to, co mówię. Także Magda była w tym momencie najszybsza, najszybciej zareagowała, także z Magdą będę się kontaktował. Co do tego, fajnie, że byliście. Mam nadzieję, że rozumieliście to, co mówiłem, że jest istotny czas reakcji. Po moim ostatnim pytaniu pamiętajcie, mało ważne, jaka to jest kwota, liczy się czas reakcji. Pierwsza osoba, która przysyła na moje pytanie, ta dzisiaj wygrywa. I dzisiaj jest to Magda. Bardzo mi miło, także z Magdą będę się kontaktował. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? No mam nadzieję, że wszystko mniej więcej sprawnie przebiegło, mimo tego, że nie jestem u siebie, nie mam swojego sprzętu, nie mam pomagiera swojego technicznego, że tak to ujmę. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No chyba tyle. No fajnie, że byliście dzisiaj. Szkoda, że nie ma tyle osób na transmisji, co się deklaruje na Facebooku, tak? Nie wiem, z czego to wynika. No może zapominają ludzie, tak? No jest jak jest. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy udział. No cóż, zapraszam za tydzień, tak? Spokojnego wieczoru, miłej niedzieli. Krystian, kuruj się.
<laughs> Może lepiej sam sobie tam zszyj te kolano <laughs> w tym szpitalu. <laughs> W takim razie. No i co? Tyle. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Dziękuję. Cześć Wam.